Dobra, słuchajcie, to jest część druga. Zwiększyliśmy trochę bazę podczas tej przerwy.
No.
Teraz czekam całkowicie na ten Epic Team. Jest ten problem jeszcze jeden, że muszę być o 13 dokładnie w domu.
Który jest?
Słyszałeś? No 12:40.
Muszę przyjść w ciągu 20 minut, bo jak tak, to prank się nie uda i nie będzie go na YouTubie.
No właśnie, a będzie tak później, że mogę wrócić po tego, po 15.
No.
Jak to Daniel? Nie, Kuba. Co to kurwa było? Czy to była woda, czy winda? A ja wiesz, ja kurwa mówię.
Wiesz, że ty nagrywasz dalej?
Co?
Wiesz, że ty nagrywasz dalej?
No. Nagrywam to. Nie, Kuba mówi, że tego, że się cyka. Daniel też. Zobaczymy, co.
Dobra, nie, to usuń, to usuń nagranie, to usuń nagranie.